Jaka jest przewaga webinaru automatycznego nad webinarem na żywo? Przewaga numer jeden. Webinar automatyczny pracuje dla Ciebie dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, nawet wtedy, kiedy śpisz. To jest po prostu Twój automatyczny pracownik, który zarabia dla Ciebie pieniądze. Przewaga numer dwa. Twoi odbiorcy mogą wchodzić i wielokrotnie oglądać webinar, dokładnie przeanalizować jeszcze raz wiedzę zawartą w szkoleniu i dopiero wtedy podjąć decyzję. Przewaga numer trzy. Webinar automatyczny odbywa się co piętnaście minut, więc co piętnaście minut masz możliwość sprzedaży swoich produktów, a w webinarze na żywo raz w tygodniu, może dwa, jak jesteś dobry, to trzy razy w tygodniu. I najważniejsza przewaga, webinar automatyczny daje Ci wolność, niezależność, jest to samograj, który pracuje bez Twojego udziału, a przy webinarze na żywo musisz zaangażować mnóstwo swojego czasu. Jeśli jesteś zainteresowany, abym skonfigurował Tobie taki webinar automatyczny, pomógł Ci w sprzedaży Twoich produktów właśnie za pomocą autowebinaru, koniecznie napisz w komentarzu autowebinar i ja odezwę się do Ciebie. Pozdrawiam, cześć!